Dziś będzie słuchowisko. Opowiem wam o tym, co Talmud, druga po Torze, najważniejsza księga Żydów, mówi na temat traktowania chrześcijan. Zacznijmy od tego, że Talmud nie jest świętą księgą, tak jak Biblia czy Tora, lecz komentarzem do tej świętej księgi. Powstawał on przez wieki i jest to zbiór praktycznych przepisów mówiących o tym, jak postępować w życiu codziennym. Ponieważ wiele zasad zawartych w Torze stało się z czasem niemożliwych do przestrzegania po tysiącu lat od ich spisania. Wiele też narosło niejasności wśród tych zasad. Żydzi pytali swoich rabinów o interpretację i właśnie zbiór tych wszystkich interpretacji przez wieki spisanych, szczególnie w Jerozolimie około czterysetnego roku naszej ery oraz w Babilonie około pięćsetnego roku naszej ery, dał początek Talmudowi. Możecie zadać tutaj pytanie, dlaczego w Babilonie powstał Talmud? Otóż Babilon był już od starożytności bardzo ważnym miastem dla Żydów. Zarówno Asyryjczycy, jak i później Babilończycy chętnie przesiedlali Żydów do Babilonu, a później właśnie w piątym wieku naszej ery i w szóstym, kiedy to chrześcijanie w Imperium Romanum doszli do władzy i robili coraz większe represje przeciwko Żydom, to właśnie Żydzi bardzo chętnie uciekali do Babilonu i w Babilonie pod opieką Sasanidów mogli sobie spokojnie na przykład spiskować przeciwko Rzymianom. Także właśnie w Babilonie około pięćsetnego roku naszej ery powstała najważniejsza część Talmudu. Ale później jeszcze w średniowieczu dopisano wiele ksiąg i te księgi napisane w średniowieczu są najbardziej antychrześcijańskie, ponieważ one są niejako odpowiedzią na coraz większe represje chrześcijan w stosunku do Żydów i właśnie w odpowiedzi na to ci rabini bardzo ostrym językiem atakowali w swoich pismach chrześcijan i te pisma ich też weszły w skład Talmudu i o tym też dzisiaj opowiem. Tak więc istotnym elementem tego całego Talmudu jest stosunek Żydów do niewiernych, czyli do gojów. Porady tam zawarte są tak obraźliwe dla chrześcijan, że księga ta była wielokrotnie zakazywana i prześladowana.
Już w szóstym wieku naszej ery Justynian Wielki w swoim edykcie zabronił czytania Talmudu, a w trzynastym wieku papież Grzegorz dziewiąty wpisał Talmud na słynną listę ksiąg zakazanych. Co ciekawe, Kościół katolicki usunął go z tej listy dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Warto tutaj zaznaczyć, że Grzegorz dziewiąty zrobił to w reakcji na bardzo bujną działalność żydowskich myślicieli, którzy właśnie w dwunastym i trzynastym wieku napisali liczne nowe komentarze do Tory i w ten sposób ubogacili Talmud o bardzo kąśliwe w kierunku chrześcijan narracje. Tak więc, co w tym Talmudzie takiego jest, co tak bardzo oburzało i oburza chrześcijan? Pragnę zaznaczyć, że te cytaty, które przytaczam tutaj, są wyłącznie do celów edukacyjnych. Przede wszystkim trzeba sobie uzmysłowić, że Żydzi patrzyli zupełnie inaczej na osobę Jezusa z Nazaretu. Chrześcijanie widzieli w nim Syna Bożego, wielkiego nauczyciela, który został zesłany na ziemię, żeby zbawić ludzkość. Natomiast dla Żydów Jezus z Nazaretu to heretyk, któremu udało się zbałamucić Żydów i oderwać część z nich od prawdziwej wiary. Można więc przeczytać w Talmudzie tego typu porady. Jeśli byś przechodził obok krzyża i wbił sobie w nogę drzazgę lub rozsypał pieniądze swoje, nie zatrzymuj się, żeby ją wyciągnąć, ani żeby je pozbierać. Wyglądać by to mogło, że oddajesz pokłon temu bałwochwalczemu symbolowi. Talmud wiele razy wspomina o tym, że wielkim grzechem dla Żyda jest jakikolwiek czyn, który wiązałby go z nieczystym chrześcijaństwem. Żydzi więc nie powinni wchodzić do kościołów, uczestniczyć w chrześcijańskich świętach, czy kłaniać się duchownym. Ale od tych zaleceń są liczne wyjątki, o których opowiem trochę później. Samo życie Jezusa opisane w Talmudzie jest na przykład tak. Był sobie Jeszu, który zajmował się czarami i namawiał ludzi do odstąpienia od religii. Za swoje działania został skazany na ukamienowanie. Na wykonanie wyroku czekano aż czterdzieści dni, ponieważ Jeszu miał jakieś tajemne powiązania z władzami miejskimi. Razem z nim ponieśli śmierć jego uczniowie.
Później zwłoki skazańców zostały powieszone. Są też fragmenty obfitujące w pogardę w kierunku chrześcijan. Kiedy Żydówka wychodzi z łaźni i ujrzy świnię, psa lub chrześcijanina, musi wrócić i ponownie się obmyć. Lub jeszcze bardziej dosadnie, gorsi są oni od psów, płodzą się niczym bydlęta, a dusze ich od diabła pochodzą. Albo chrześcijanie to bestie stworzone na podobieństwo ludzkie, aby służyć Żydom i od tego obowiązku nie mogą być w żaden sposób zwolnieni. To akurat jest cytat z Księgi Blasku. Jednak co by nie mówić, los Żydów jest bardzo ściśle związany z losem chrześcijan i przez te dwa tysiące lat koegzystencji Żydzi musieli sobie jakoś radzić z tymi, których tak bardzo nie lubili. W tym kontekście w Talmudzie znajdziemy wiele porad na temat tego, jak unikać nieczystości z tym związanej. Na przykład: nigdy nie jedz chleba upieczonego przez goja, ani nie pij mleka przezeń udojonego. Albo kiedy kupisz nóż od goja, najpierw dobrze go wypoleruj, a następnie dziesięć razy wbij w ziemię, aby go oczyścić. Były też specjalne obrzędy, aby oczyścić naczynia gliniane zakupione od goja. Jednakże, jak wspomniałem na początku, Talmud jest dziełem monumentalnym, tworzonym przez wieki. Dlatego de facto znajduje się w nim mnóstwo sprzecznych ze sobą określeń. Bo w innym miejscu też przeczytać możemy, że Żydzi zawsze powinni być prawi i nie krzywdzić ani nie oszukiwać nikogo, choćby nawet był gojem. Ponadto jest wiele nakazów, które są warunkowe, to znaczy zwykle rób tak, ale jeśli miałoby to na celu dobro naszej społeczności, to rób inaczej. I tak, wielu Żydów było lekarzami. W związku z tym padło pytanie do rabinów, czy można leczyć goja w szabas? Odpowiedź. Nie można tego robić, no chyba że taki czyn przyniesie korzyści dla naszej żydowskiej społeczności. Wtedy można. Talmud też ciekawie opisuje kwestię samego szabasu, świętego dnia, w którym pobożny Żyd nie może wykonywać żadnych prac, w tym gotować czy palić ognia.
O ile w Izraelu czy w Egipcie takie przykazanie było dość łatwe do wykonania, to co zrobić miał taki Żyd w Polsce, gdzie zimy są długie i mroźne? Jak wypełnić zawarte w Torze przykazanie o na przykład niepaleniu w szabas? Otóż Żydzi pobiegli do rabinów i zapytali ich, co robić, a rabini odrzekli: każ gojowi wykonywać za ciebie rzeczy, które ty robić w szabas nie możesz. Goj i tak jest nieczysty, na zbawienie liczyć nie może. I tak powstała tradycja posiadania przez między innymi polskich Żydów tak zwanych szabasgojów, czyli zwykle ubogich chrześcijan, którzy w szabas robili dla Żydów wszystko to, co ci nie mogli robić ze względu na Torę. Podsumowując, Talmud jest bardzo często demonizowany jako księga, w której Żydzi pogardzają całym światem i wywyższają się ponad wszystkich. Tak, są takie fragmenty, lecz są to tylko bardzo nieliczne zapisy na tych tysiącach stron przypowieści i pouczeń, jak się zachowywać. I właściwie podobnie można by się czepiać zarówno Biblii, jak i Koranu, wyciągając z tych ksiąg pewne fragmenty i pokazując je jako przejaw wrogości. Dla ludzi naturalne jest, by wzmacniać poczucie więzi w ramach własnej grupy kosztem innych grup. Tak postępują partie polityczne, drużyny piłkarskie i ich kibice. I tak samo postępowali Żydzi, chrześcijanie czy muzułmanie. Taka nasza psychika, ukształtowana na przestrzeni tysięcy lat, kiedy to właśnie silne więzi wewnątrz grup były kluczowe dla przetrwania społeczności. Więc budowano je wszelkimi możliwymi sposobami, w tym pogardą czy oczernianiem w stosunku do innych osób. Należy brać to pod uwagę, analizując dawne pisma. Tyle na temat Talmudu. Bardzo dziękuję za uwagę.